Hej kochani, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj, tak jak już widzicie po tytule filmu, wracam do regularnych filmów. Przyznam się szczerze, że no, przez ten czas nie jeździłam totalnie na chichy, w ogóle nie miałam motywacji ani nic. No i powiem wam szczerze, że no po prostu chciałam odejść z YouTube'a, jakieś hobby horsingu, dlatego tak mało byłam aktywna. Za co was oczywiście bardzo, bardzo przepraszam, ale no wiecie, no też miałam po prostu gorszy okres, więc no i dzisiaj przychodzę do was z treningiem skokowym na Lady, bo dzisiaj się zmotywowałam. Ogólnie to przepraszam was za hałasy w tle, ale po prostu obok są remonty i w ogóle i <laughs> ta muzyka w tle jest po prostu motywacyjna, bo jestem na treningu z moją przyjaciółką, bo mega dawno po prostu nie byłam na żadnym treningu i ogólnie to mam nadzieję, że teraz filmy będą dużo lepszej jakości, ponieważ kupiłam nowy telefon. No będę go kupować, ale jakby już go mam tak na próbę i będę go kupować, więc mam nadzieję, że filmy będą dużo lepszej jakości, bo ma stabilizator i tak dalej w sobie. Więc no niedługo też mam w planach nagrać Q&A dla was, odpowiadając na wszystkie pytanka, a więc zapraszam do oglądania. I tak szczerze to stęskniłam się za nagrywaniem filmów dla was, bo to była jakaś taka moja, wiecie, rutyna, że codziennie nagrywam dla was filmy, shortsy i tak dalej, a teraz tak jakby nie wrzucałam nic, że tak powiem, ucichłam. A więc was za to serio bardzo przepraszam. Dobra, więc my się rozstępujemy i trochę wam ponagrywam urywki tego stępa, a potem wam już nagram tylko kłusik.
Tak jak już widzimy po stępie, kłusie i galopie i po kabaretkach w kłusie. No i teraz zaczynamy skoczki w galopie. Ogólnie nie wiem, jaki długi ten film będzie. Myślę, żeby był jak najdłuższy, ale zobaczymy. A więc zaczynamy zaraz skakać. Jeszcze nagram wam galop z GoPro, bo ja ją tak porządnie rozgrzać, żeby nic się jej nie stało potem. Więc ogólnie to my już po treningu, więc teraz się lecimy rozkłusować i rozstępować. No i stępujemy. To byłoby na tyle w tym odcinku. Jeśli odcinek Wam się spodobał, to nie zapomnijcie o zostawieniu łapeczki w górę i subskrypcji, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście. A więc to byłoby na tyle, więc bajo!